Panie prezydencie, od tamtej strony.
Od tamtej, no to idziemy. Idziemy wybierać chleb. No
Polecam panu chlebek babugi.
dobra, super. To bierzemy chlebek
Proszę bardzo, może jeszcze chlebek domowy? Tutaj będę miała. To może
Nie, może ze dwie bułki byśmy wzięli.
Dwie bułeczki, a proszę bardzo.
Tak.
Dwie bułeczki zwykłe, czy słodkie?
Tak.
A proszę bardzo.
Dobra, dziękuję pani bardzo. To szukamy dalej. Tak.
Bardzo
Jedziemy.
Zaraz, zaraz, to ja podejdę.
Dobra. Tak, weźmiemy.
A to niepotrzebne.
A to weźmiemy, tak, są dobre.
Dobre, tak, waniliowy.
Dobra.
Naturalny. I tu jeszcze mamy takie serki właśnie smakowe z
Dobrze się
Proszę, akurat waniliowy.
Pan prezydent by zobaczył, czy jest te masło po te <laughs> pięć złotych może już, co? Nasze z Piątnicy, bardzo dobre.
Jest mlekowice weźmiemy. Weźmiemy małe, żeby nie było. No dobrze. Idziemy dalej.
Do kasy, tak?
Te produkty wytwarza oczywiście, no.
A, no widzi pan. A co pan robi?
No mleko mam.
Mleko.
No. Po to przyjechałem, żeby panu prezydentowi wytłumaczyć, że ta cena masła, o której pan mówił, dziesięć złotych, to nie wynika z tego, że my jesteśmy jacyś chciwi i tak dużo e, bierzemy.
Dobrze. Mhm.
Tylko my pracujemy dwanaście godzin dziennie przez trzysta sześćdziesiąt sześć dni w roku. Prosiliśmy pana ministra Siekierskiego, żeby panu prezydentowi wytłumaczył. No nie może pan się na wszystkim znać oczywiście, nie? Żeby wytłumaczył.
No ale po to są takie rozmowy. A mi mówili, że, że dlatego, że więcej sera, sera robicie, bo się bardziej opłaca.
Nie, no tak, dlaczego? Nie, robimy wszystko.
Wszystko, no pewnie.
E, więcej jak pięćdziesiąt procent naszych produktów polskich idzie na eksport.
Mhm.
Więc to, co pan zrobił ten spot, że jest pan przeciwko umowie Mercosuru, to bardzo się cieszymy, tylko pan tej umowy nie widział, panie prezydencie, oczywiście, nie?
Wie pan co, no tyle, wie, wie pan jak to jest z tą umową.
No i nikt nie widział z nas, no.
Wiem, co mniej więcej tam w tych kontyngentach ma być, natomiast no o to chodzi, żeby się temu przyjrzeć.
No i chcielibyśmy, żeby pan prezydent, oczywiście życzę każdemu, żeby wygrał, ale chcielibyśmy, jeśli pan wygra, to pamiętał o nas rolnikach, bo my wiemy, że pan pamięta o tym ostatnim pokoleniu, którzy się przyklejają.
Jasne.
To my przy podpisaniu umowy z Mercosurem i przy Zielonym Ładzie, nie, nie, ja przepraszam, ja nie mam nic, nie mam nic z tą przeciwko, tylko mówię, to my rolnicy będziemy ostatnim pokoleniem, w tym rolników polskich.
Oni się u mnie, oni się u mnie na bramie wieszają.
Jeśli zostanie podpisana umowa z Mercosurem, no i, i, i ten Zielony Ład, no niektórzy tak za nim przepadają, ale to dla nas jest...
Dlatego się sprzeciwiamy. Nie, ale to ja panu powiem, wie pan co, zupełnie się innym jest walka o czyste powietrze i o zazielenianie miasta i o oszczędzanie energii. A jeżeli chodzi o to, co się dzieje w rolnictwie, to myśmy od samego początku mówili, że to jest na głowie postawione.
Jeśli my jako Polska stosujemy w porównaniu nawet z innymi krajami naszymi z Unii, jedną trzecią tych oprysków i nawozów, no, a już nie mowa o, o, o krajach Mercosuru, no więc tu Jeśli już, to na równych warunkach.
Pestycydów, ja wiem. Wiem, ja rozmawiałem o tym.
Jeśli oni teraz wypalają, już wypalali pięćset hektarów lasu, a teraz wypalają sto hektarów lasu codziennie, a z racji podpisania umowy z Unią z powrotem wracają na pięćset hektarów lasu, lasów deszczowych wypalania, więc
Tak. Też o tym żeśmy mówili. A niech mi pan powie, do kogo pan mleko, do Mlekowity, z kim pan współpracuje?
no jestem e, jako Izby Rolnicze, więc reprezentuję wszystkich rolników, jako Mlekowita, jako Piątnica, jako Mlekpol, jako Giżycko, wszystkie mleczarnie, ale my, my produkujemy.
Będziemy, ja będę dzisiaj w Mlekowicie, to będziemy też o tym rozmawiać.
No, bardzo fajnie. Cieszymy się i dziękujemy, że, że chce pan odwiedzić. Czyli wspiera pan rolników swoją osobą, no.
No a jak? No ale kto, no przecież my wszyscy kupujemy waszą żywność, bo jest najlepsza.
Tylko, e, e, panie prezydencie, żeby nie wyszło, że jestem złośliwy, e, bo poprzednie wybory e, pan, e, pan premier mówił, że będzie paliwo po pięć dziewiętnaście.
Zawsze, zawsze, zawsze ma, ma prawo każdy tego.
Teraz mówi, że nie jest pracownikiem Orlenu i te paliwo dlatego takie nie jest. Więc jak pan, pan obiecał, że będzie kostka masła pięć złotych,
Ale ja ceny, ce, ce, ceny, ceny, ja nie powiedziałem, że będzie pięć złotych. Ja powiedziałem,
no jak będzie pan prezydentem, ale jest na to sposób. Czy ta kostka masła będzie o połowę lżejsza?
ja powiedziałem,
E, czy...
no widzi pan, dzisiaj mniejszą musieliśmy kupić.
No, no to już widać.
Nie, najważniejsze jest, żeby rozmawiać, wie pan, dlatego, że bez takiej rozmowy, no to trudno mówić o konkretach.
No, my staramy się rozmawiać, ale jeśli prosili...
W Mlekowicie, w Mlekowicie będziemy właśnie rozmawiali o tym, co możemy zrobić.
Jest, mamy swojego wiceministra rolnictwa, tu pana Stefana Krajewskiego, ale jeśli on na komisji budżetowej pytany, czy są pieniądze jakieś większe dla nas, bo było obiecane przed wyborami, P S L obiecał, że będzie bank rolny.
Mhm.
Nam potrzebny jest bank rolny, gdzie jest dwa procent. To, co jest w Niemczech, we Francji, dla nas, dla rolników. My bierzemy kredyty już nie w tysiącach, w setkach, ale w milionach. Więc inwestycje nasze są w milionach. No i no nie sposób czternaście procent płacić oprocentowania, to jest lichwiarskie. Ja przepraszam, że pana tutaj prezydenta
Dobra. Nie, ale bardzo panu dziękuję, bo to o to dokładnie chodzi.
Przepraszam bardzo, ale są klienci tutaj.
zdrowia życzę, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego.
No dziękuję.
Przepraszamy, bo Państwo też chcą tutaj zrobić zakupy, jeszcze inni, a nie,
Może się w Mlekowicie zobaczymy.
Panie
Zapraszam pana, to będziemy dalej
nie,
prezydencie, bo druga jest nasza
rozmawiać.
nie
kolejka,
Dobrze?
Dziękujemy.
a my pójdziemy zapłacić, dobra?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zobaczcie. Mało kto fotografował zakupy to.
No tak.
Dobrze, podajmy wszystko.
Chciałam zaproponować torebeczkę, ale patrzę, co właśnie.
Mam swoją.
Super.
No, no,
Proszę.
Dziękuję.
Za rozmowę?
Pan wypodawać.
Słyszy pan?
Wszystko może
Kolega się pyta, ile mi zapłacono za rozmowę.
Bo wiadomo, co, co zapłacono.
Ile mi zapłacono? No pięć dziewiętnaście.
Bułeczki. pięćdziesiąt pięć złotych piętnaście groszy. A może spróbować i pan spróbował takie nasze regionalne faworki?
To znaczy, żeby nie było, ja jako jestem, jestem, nie mogę być
Dobrze, to proszę mi trochę dać, to będę częstował swoich współpracowników.
A bardzo proszę,
polityczny.
Jakby mi pani tak za dwadzieścia deko dała.
bardzo dobre.
Ile masło jest?
A proszę, proszę.
Ja wiem, po ile mam mleko. Wie pan? Ja dwa lata temu za mleko miałem trzy piętnaście, a teraz mam dwa trzy. A ile godzin pan pracuje w tygodniu?
To mleko niedobre.
Ile godzin pan w tygodniu pracuje? No. Bo widzę, że trochę słomy u pana widać w butach.
To z rolnikiem pan ma coś wspólnego, nie? Ma pan coś wspólnego z rolnikiem. No właśnie, to będziemy mieli szanse.
Ideolo.
Ja nie jestem. O, jaki się burak znalazł w końcu.
Kamery na konferencję zapraszam.
Super, dziękuję bardzo. To się wszyscy ucieszą. Ale rzeczywiście wyglądają idealnie te kawałki.
No to by proszę podchodzić do lewej nawet.
Super, dziękuję pani bardzo. Dzięki.
Bardzo proszę.
Dzień dobry. Bardzo mi miło. Dzień dobry. Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Państwu pewnie jesteście ciekawi, co mam w torbie, więc pokażę Państwu tylko mleko wypasione, bo to jest bardzo dobre, dobra nazwa. Do Mlekowity jedziemy dzisiaj, w związku z tym to nie jest przypadkowe, ale wszystkich namawiamy do tego, żeby kupować polskie produkty, dlatego że, drodzy Państwo, to hasło, o którym mówimy, czyli patriotyzm gospodarczy, to jest po prostu zdrowy rozsądek, dlatego że wszyscy w całej Polsce, jak możemy, wybieramy polskie produkty, powinniśmy wybierać polskie produkty, bo nasza żywność jest jedną z najlepszych, o ile nie najlepszą w Europie. Jest świeża i zdrowa i powinniśmy ją promować na każdym kroku. Stąd też tutaj w Łomży te zakupy symboliczne, dlatego że właśnie kupiłem same polskie towary i do tego będziemy namawiać. Ja zawsze mówię, drodzy Państwo, o tym, że nie ma żadnej różnicy zdań, jeżeli chodzi o to pomiędzy dużymi miastami, mieszkańcami mniejszych miast czy polskiej wsi, dlatego że wszyscy chcemy jeść zdrowo, wszyscy chcemy doprowadzić do tego, żeby nasze rolnictwo się mogło rozwijać. To jest zdrowy rozsądek, ale również dzisiaj, w dzisiejszych czasach to jest kwestia bezpieczeństwa. Dlatego że po tych ostatnich latach wszyscy obserwujemy koniec naiwnej globalizacji. Widzimy, że załamywały się łańcuchy dostaw na całym świecie w czasie kowida, w czasie tej strasznej wojny, którą obserwujemy za naszą wschodnią granicą. I dlatego bezpieczeństwo żywnościowe, zapewnienie sobie tego, że jesteśmy bezpieczni, jeżeli chodzi właśnie o żywność, doprowadza do tego, że możemy się czuć bezpiecznie jako państwo. Więc gospodarcza, gospodarczy patriotyzm dotyka nie tylko zdrowego rozsądku, co najważniejsze, bo tak jak mówię, wszyscy chcemy jeść zdrowo i wspierać nasze rolnictwo, ale również dotyka bezpieczeństwa. Stąd też rozmowy, które zresztą, jak Państwo widzieli przez przypadek, miałem okazję tutaj mieć z jednym z polskich rolników dotyczących umów, które są w tej chwili negocjowane przez Unię Europejską, bo moje stanowisko w tej sprawie jest jasne, a mianowicie umowa z Mercosurem nie powinna wejść w życie.
Dlatego, że ona po prostu nie zgadza się z tą filozofią, o której mówimy. Jeżeli chcemy promować nasze rolnictwo tutaj w Polsce, no to powinniśmy dbać o to, żeby jego interesy były zabezpieczone, że interesy muszą być najważniejsze, stawiane na pierwszym planie, te interesy, które dotykają czy reprezentują naszych rolników. Nie może być hipokryzji, z której z jednej strony wymagamy stosowania bardzo wysokich standardów przez naszych rolników, a nie zabezpieczamy ich interesów, otwierając bramy Unii Europejskiej na żywność z całego świata. Drodzy Państwo, symbolicznie dzisiaj zaczynamy właśnie tutaj w Łomży od zakupów. No i za chwilę oczywiście jedziemy dalej, jedziemy na Podlasie, żeby kontynuować tę naszą podróż. Będziemy dzisiaj w Mlekowicie, stąd też wybór mleka z Mlekowity i będę rozmawiał również o problemach naszych rolników, naszego rolnictwa, branży i o tym, jak promować naszą żywność tak, żeby wszyscy, kiedy mają ten wybór, mogli go dokonać i mogli wybrać polskie produkty. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Ale spokojnie, nie trzeba krzyczeć.
Dzień dobry, Michał Gwardyński, Republika. Panie wiceprzewodniczący, chciałem poprosić o konkretną odpowiedź na pytanie, jaki jest pański stosunek do renowacji pomnika U P A na terenie Rzeczypospolitej. Rano pan odpowiedział wymijająco, mówił o zbrodniarzu wojennym Putinie, natomiast proszę o konkretną deklarację, jaki jest pański stosunek w sprawie renowacji tego pomnika.
Tak, mówiłem o Putinie, dlatego że to jest najważniejsze dzisiaj, walka z Putinem i to jest chyba jasne. Natomiast sprawdziłem, dlatego że, że rzeczywiście zadał mi pan to pytanie. Ta deklaracja złożona przez prezydenta Dudę, jeżeli chodzi o renowację i również ta tablica, która została renowana, renowowana za czasów PiSu. Więc proszę się pytać polityków PiSu o to. Pan się uśmiecha? No, trzeba się dobrze przygotować. W, po, w polityce niech się lepiej przygotuje do następnego pytania. Czy macie Państwo jakieś pytania jeszcze, bo musimy jechać dalej, drodzy Państwo? Dziękuję Państwu bardzo. Już do Pana idę, drodzy Państwo.